Odkręcamy butlę z argonem i taką właśnie oto lancą będziemy sobie przedmuchiwać. Tutaj mamy przygotowane wszystkie nasze składniki, z których musimy skomponować stop, a tutaj mamy takie piękne wyliczenie tego, co musimy zrobić. Jako modyfikatora dla stopów nadeutektycznych, a mój jest wysoce nadeutektyczny, na tak zwany drugi garb, stosuje się fosfor. Tylko fosfor jest łatwopalny, to rodzi ryzyko w przypadku dodawania go do pieca. Mam świeży argon, także możemy zacząć proces. Zacznijmy sobie od odwrócenia formy i sprawdzenia temperatury. I czy w ogóle coś z tego będzie tam. Wpadło coś do środka. Wygląda, jakby miało być, niby wytrzepałem to, co tam wpadło. Nadlewy są już klasycznie zatkane, więc trzeba będzie jeszcze raz wytrzepać. Nie wiem, czy to zatkany nadlew, czy cylinder tam widać. To nie było tak, że przestukałem cylinder na wylot. No nie wiem, czy coś z tego będzie. Przykro mi bardzo. Ja mam wrażenie, że mi w środku popękało to, co nie powinno popękać. Czyli nadlewy razem z cylindrem. Dobra, temperaturę sobie sprawdźmy, zalewamy tak jak jest. 260 parę, czyli praktycznie to, co byśmy chcieli. Więc zamykam, żeby się nie przechłodziło za bardzo. I topię metal. Jak widzicie, tygiel ustawiłem sobie miedzią w kierunku palnika, tak żeby ona miała najwyższą temperaturę. Niestety szansa na udany odlew jest zerowa, także już Wam powiem, że nie ma co się nastawiać, bo wyciągnąłem kawałek, który powinien odwzorowywać otwór w górze cylindra. Czyli po prostu przy przebijaniu tych nadlewów musiałem uszkodzić gdzieś dalej formę. No i niestety tak to będzie wyglądać, że nie będzie pełny odlew. No ale już zaleję tą formę, sprawdzimy sobie to przygotowanie metalu, czy tutaj jakiegoś błędu nie popełniłem i zobaczymy, jak tym stopem będzie się zalewała ta forma. Zaczęło padać niestety, więc musiałem przesunąć piec pod dach. Mam nadzieję, że dachu nie stopi.
Mam lancę, odkręcam argon. Przepływ ustawiony na około 10 litrów. No i zobaczmy, co tu się stanie. Najpierw trochę wygrzeję tą lancę, żeby nie było tam jakiegoś wodoru, tudzież wody. No i spróbujmy. Za duży przepływ. Troszeczkę trzeba zmniejszyć. Za duży, za duży. No to już jest takie minimum, minimum chyba. No i chyba to jest to, czego szukaliśmy. Widzicie, że zanieczyszczenia wypływają tutaj na górę w postaci takiego zgaru. Teraz pewnie modyfikator, tylko zobaczmy sobie temperaturę. Ale chyba jest przegrzany stop mocno, bo się aż błyszczy. Oho, no to już trzeba skręcić. Całkiem nawet bym powiedział, zakręcić. No ma 800 stopni, także chwilkę mu dajmy się schłodzić. Najwyżej jeszcze odpalę raz. Ale przez to się dobrze stopił. Miedź się stopiła, bo potrzebowała jednak trochę wyższej temperatury. Dam sobie tutaj termometr. Ojej, 850, to przewaliłem mocno. No ale spróbujemy go tak przechłodzić troszeczkę przy okazji. Odwodorujemy. Zbierzemy sobie to, co nam tu wypłynęło. Wciąż mam wrażenie, że jest za duży ten przepływ trochę. Za bardzo wzburza ten metal. Ale już chyba nie mogę bardziej skręcić. O nie, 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 nie. Zaczyna padać mi do stopu. Tak być nie może, bo to odwodorowanie nic nie da. Już za chwilę będę miał ten piec w garażu. Skręciłem jeszcze odrobinę tą dyszę. Coś takiego bym powiedział, że to powinno być. Żeby nie wzburzało za bardzo lustra. Za chwilę temperatura zacznie spadać. Dodamy sobie modyfikator. Myślę, że przy jakichś 750 można dodać modyfikator. Wtedy poczekamy do tych 710, z których zalewamy. On się rozprowadzi w tym czasie, rozprowadzimy go i powinno być ok. Ja sobie w tym czasie go przywiążę do tego pręta i tym sposobem go tutaj będziemy umieszczać w środku. Ten pręt jest gorący. Niedobrze. Temperatura nam zaczyna spadać dość solidnie, więc trzeba ten modyfikator tutaj szybko zamontować. Trochę bym powiedział, że słabawo, ale to jest maks, co możemy na razie. Tak, żeby go móc tutaj teraz zaaplikować. Uwaga, miejmy nadzieję, że bez pirotechniki. Coś się tam zadziało. Załóżmy, że dotarł. Jeszcze szybki przedmuch, żeby go wymieszać.
Sprawdzamy sobie cały czas temperaturę. I już powinniśmy powoli zalewać, bo mam 219 stopni. I lecimy z tematem. 209, także to już jest nasza temperatura. Stopu wystarczyło tak na styk. Nie wiem, czy to w kamerze będzie widać, ale jest dużo bardziej żółty ten tygiel. Najpewniej przez miedź, którą tutaj mieliśmy. Może przez ten modyfikator, ale raczej to jest zasługa miedzi. Także tutaj sobie zamykam, żeby sobie spokojnie stykł. I przez to, że już formę mamy spisaną na straty, to będziemy po 10 minutach wybijać. Zobaczymy, czy się da, czy się nie rozleje. Niby miałem symulację, że po 20 minutach jest całkowicie zakrzepnięty, no ale do wybicia nie musi być całkowicie zakrzepnięty, nawet po 18 minutach, tylko musi mieć tą wierzchnią warstwę jakby w miarę twardą, żeby się nie rozpadł, nie rozlał, tak na dobrą sprawę. Można zobaczyć, że chyba jest dużo lepsza lejność tego stopu, powinna być, bo ma dość dużo krzemu, bo wcześniej tutaj ten menisk był taki bardziej wypukły, a w tym momencie mamy tutaj tak aż dziwnie płasko. Tutaj są wypukłe, no bo to był przechłodzony stop troszeczkę, ale widać, że to zupełnie jest inny stop, inaczej to wygląda. 10 minut właśnie minęło. Tak wygląda zbiornik wlewowy. Także czekamy do 15, jak nie aż do tych 18. Jeszcze minuta została do 15 minut, a to jeszcze nie wygląda ok. Poczekamy, aż to będzie zakrzepnięte tak całkiem, całkiem. Minęło 18 minut. Po bokach jest już twardy, tutaj na środku jest jeszcze trochę taki miękki, ale to środek nam nie powinien wypłynąć. Wyciągamy. To jeszcze chwilę potrwa, więc jeszcze dokrzepnie sobie. A wylał się jednak. Wracamy. Kawałeczek, widzicie, wylało się. Także jeszcze chwilę. 20 minut minęło w tym momencie. Także zobaczmy, czy się wyleje teraz, jak ją obrócę, czy się nie wyleje. Wolałbym sobie kuku jakiegoś tutaj nie zrobić. Ale to mało razy się już tu coś wylewało. No póki co się nie wylewało, wcześniej na wlewie puściło. Już puści, czy jeszcze nie puści?
Może myślałem, że to szybciej pójdzie. A, wylało się jeszcze. Więc poczekajmy jeszcze chwilę. Jeszcze myślę, że z 5 minut, jak wciąż jest płynne, to... Też jest to inny stop, więc ma trochę inną temperaturę krzepnięcia, więc to sobie też trzeba wziąć pod lekką rozwagę, że to różnie może się zachowywać. Tu jeszcze coś trzyma troszeczkę. A już nie trzyma. I ona się teraz rozchyli nam i nam wypuści formę. Tylko nie wiem, czy już wybijać, jak tam jeszcze jakieś płyny są ustrojowe. Minęło równo pół godziny od zalania, także teraz już nie ma wybacz. Trzeba to wyciągnąć. Tak. Jak ta forma się coś trzyma. Albo była dobrze przewibrowana, ale to przeważnie widzieliście, jak to się rozpadało, jak chciałem wyciągnąć. Zakrzepły. Ale powoli. Tu jeszcze nie zakrzepło chyba do końca. Trochę się pośpieszyłem. Znaczy trzeba z pół godziny mu dać w takim razie, bo obniżyć temperaturę formy do właściwej i pół godziny mu dać. Bo tutaj widzicie, że to jeszcze powinno zasilać cylinder. Ale wszystkie żeberka mamy zalane. O nie, wlew główny się rozpadł na dwie części. Dajmy mu jeszcze chwilę w takim razie. Kurde, ile to krzepnie. Jaka jest temperatura formy, tak z ciekawości teraz? No 2 cm od odlewu ma 250. Także chyba powinna być ok ta temperatura. Czyli ten stop tyle krzepnie. No nie wiem, dlaczego w tej symulacji nie wyszło, że po 18 minutach powinien być cały zakrzepły. No ale to takie są właśnie symulacje. Można się nimi wzorować, ale nie ufać. Dobra, wybijmy to i wrzućmy do wody już. Nie, oderwałem z kawałkiem tego. Fuck. Kawałek cylindra odpadł, to jest jeszcze ciekły. Nie spodziewałem się tego, za cholerę. No nic, schłodźmy. Widzicie, tutaj mi pękł, bo był jeszcze mokry. Może niepotrzebnie go uderzałem. Trzeba go tylko tak z grubsza wybić z tej formy i od razu do wody, żeby się schłodził. No niestety tutaj ta wada, gdzie to pękła nam forma, rozwaliła się przy przebijaniu nadlewu niestety.
Bo coś te nadlewy się lekko odrywają i podcieka tutaj gipsem. Trzeba będzie to jakoś rozwiązać. Mam już na to pewne pomysły, ale o tym powiem Wam za chwilkę. Tylko to sobie oczyszczę i się zobaczymy. Powiem tak, dobrze, że nie wyszedł, bo jest jeszcze parę rzeczy do poprawy, a przez to, że już na pierwszym etapie się nie udało, to mi jest trochę mniej szkoda. Tu mamy cylinder z poprzedniej próby, tutaj z dzisiejszej. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to kolor. Ten jest bielusieńki, czysty aluminium wręcz, a ten mamy już dość ciemny, z takimi przebarwieniami. Wszystko za sprawą dużej ilości miedzi, no i dużej ilości krzemu. Dzisiaj nie będę się skupiał za bardzo na porównaniu z tym poprzednim. Skupimy się bardziej na tym i na tym, co tu trzeba jeszcze poprawić i zmienić. Zacznijmy od tej głównej wady, czyli tego, co tutaj się wyłamało przy przebijaniu nadlewu. Zacznijmy od tego, dlaczego była konieczność przebijania nadlewu. Otóż jak sobie popatrzycie od frontu, to cylinder się najpewniej oderwał całkowicie i się przesunął względem nadlewów. Niezły kawałek. Dobrze, że i tak się udało go zalać, bo ostatnio mi wypłynął całkowicie. Wniosek z tego taki, że jeśli chcemy wibrować, to trzeba zmienić sposób montażu nadlewów. Albo na jakieś gwinty muszą być wkręcane tutaj, albo jakoś wpuszczane, albo drukowane razem z cylindrem. I chyba ku temu się kieruję. Chociaż jeszcze wciąż rozważam, czy nie pójść sobie w kierunku podciśnienia zamiast wibrowania i później zalewanie by było też w podciśnieniu. A zalewanie w podciśnieniu dlatego, że tutaj te wady, które wystąpiły dzisiaj, wynikają najpewniej z tego, że tutaj miał trudność stop w dopłynięciu do końca i takie się tutaj kocopoły porobiły. Chociaż pewności co do tego nie mam, bo z drugiej strony żeberka są piękne i idealne. Może to gdzieś też wynikać z tej wady, z jakiegoś zaburzenia przepływu przez to. To można sobie gdybać tutaj. Jedno co ciekawe, ten stop ma dużo mniejszy skurcz, więc wymaga też poprawy jego skala, bo nie nakręcę nakrętki, bo jest za duży, bo ma mniejszy skurcz, ale gwint jest idealny. No nie ma się do czego przyczepić, z każdej strony cudo. Także wdrukowanie gwintu razem z modelem to był dobry krok. Miejmy nadzieję, że będę w stanie pozostać przy tym, bo fajnie to wychodzi. Jeszcze kusi mnie jedna rzecz, która by dużo ułatwiła, to znaczy wydrukowanie go tak jak był ten zerowy model drukowany, czyli w dwóch połówkach, przecinając go wzdłuż tej płaszczyzny i wtedy wydrukować go z nadlewami i z wlewem głównym. Wtedy nie mielibyśmy problemu z odrywaniem, nie mielibyśmy problemu z podciekaniem na połączeniu nadlewu i wlewu głównego.
Więc troszeczkę by to ułatwiło. Tylko mielibyśmy problem z podciekaniem na tym łączeniu, które by przechodziło przez wszystkie żeberka, przez gwint. Gwint by musiał być też łączony. No więc tutaj się troszeczkę biję z myślami, jak to rozwiązać. Ale jedna ultra ważna, fajna rzecz do zauważenia. Nie ma już wad wynikających z wciekania gipsu. Nie ma żadnej dziury. Czekajcie, doświetlę troszeczkę. Teraz lepiej będzie to widać. Ani jednej dziurki nie ma w tym całym cylindrze. Także jest już szczelny i teoretycznie mógłby być wykorzystany do odpalenia motocykla, gdyby nie to, że tutaj mi się oderwał. Ale może i dobrze, lepiej nie kombinować z takimi niepełnymi odlewami, nie do końca dobrymi. Lepiej sobie to zrobić na spokojnie kilka razy, żeby był super odlew i wtedy go obrobić i zrobić już na gotowo, a nie takie kombinatoryka i później znowu gdybanie, a może odlew nie taki, a może coś tam jak nie odpali. No i co tu jeszcze? Wracając może do tego podciśnienia, ponieważ no ono zredukowałoby te wibracje, które najpewniej nam odrywają te nadlewy. Może by to zredukowało wciekanie gipsu do środka, no bo jeśli jest podciśnienie, to powietrze, które gdzieś tam w cylindrze jest, powinno być wyciągnięte, więc mogłoby to zredukować wciekanie. Co prawda tutaj te 5 warstw, które drukowałem, zadziałały, no ale jest dużo więcej do wypalenia. Co prawda wypalałem tyle samo i się udało to wypalić chyba. Chyba że te wady też wynikają z niewypalonego filamentu do końca. Chociaż wątpię. Zgubiłem się. <laughs> No ale ogólnie wibrowanie działa, bo nie mamy pęcherzyków powietrza. No tylko te inne wady ma to wibrowanie. Są takie mikro pęcherzyki, nie wiem, czy nawet będę w stanie to pokazać. Jak jest połączenie tego wydechu i kanałów, to tam jest taki ostry kąt w środku i tam się zebrał jeden pęcherzyk, z drugiej strony jest to samo, powtórzyło się to. No wynika z tego, że tam jest bardzo trudno uciec temu powietrzu, więc najpewniej troszeczkę poprawię ten model i tam zaokrąglę to po prostu tą wnękę, bo tam są trzy ścianki, które się spotykają do kąta ostrego. Zrobię tam po prostu zaokrąglenie. Troszeczkę się pogrubi w tym miejscu model, ale myślę, że nieznacznie, nie powinno to wpłynąć na jakieś wady, a wręcz pomoże temu, żeby to powietrze tam nie było gdzieś uwięzione. Co do technologii metalu, to jeszcze nie za wiele mogę powiedzieć, no bo widzę tyle co wy, jest odlew. Jedno co, to na żeberku widać najpewniej jakąś segregację. Tutaj mamy jaśniejsze, jakby samo aluminium, a tutaj stop już bardziej z tą miedzią. Tak to wygląda przynajmniej. Można było tutaj zmierzyć, ale to by trzeba było wyciąć to żeberko, żeby się udało pomierzyć skład. Może to zrobię, nie wiem, czy mi się będzie chciało. No, ale i tak będę musiał albo z nadlewów, albo z wlewu głównego. Jeszcze zobaczę, w jakim stanie jest wlew główny. Wyciąć sobie próbkę i zmierzę sobie skład chemiczny.
Tak, żeby wiedzieć, czy trafiłem po prostu w skład, czy dobrze to obliczyłem, czy na przykład w zgar któryś pierwiastek nie poszedł za bardzo, także mam go mniej niż oczekiwałem. No tak, taka kontrola po prostu tego, co się obliczyło. Więc w następnym odcinku też pewnie Wam powiem, jak to wyszło. A na razie tyle mogę powiedzieć z tego, co tutaj się udało odlać. Jest nadzieja, chociaż miałem <laughs> nadzieję już, że to się uda. Jednak spokojnie, parę poprawek, dopracujemy sobie tą technologię i później będzie można robić odlewy już od strzała. Mam taką nadzieję, że jak już to wszystko tutaj na tym dość skomplikowanym jednak odlewie przygotuję, to jak będę potrzebował jakiś inny odlew, to po prostu cyk, ta technologia, zalewamy gipsem i mam gotowe. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się, strzała. A, nie skupiłem się na jakości powierzchni jeszcze. Jakość powierzchni jest ultra. No po prostu no, tego się spodziewałem, więc się może dlatego na tym nie skupiłem. Przy tej wysokości warstwy 0,12 mm. No, jest pięknie. Jeszcze może w przyszłym odcinku spróbujemy polakierować ten model, bo sprawdziłem sobie na próbce, że lakier się też całkiem nieźle wypala. A powinno to jeszcze nam wygładzić go pięknie. Tyle.